Szanowni Państwo, mieszkańcy miasta i gminy Szczebrzeszyn, 30 kwietnia 2024 roku kończy się ósma kadencja Rady Miejskiej w Szczebrzeszynie. Był to okres wytężonej pracy zarówno dla organu stanowiącego, jak i dla organu wykonawczego. Efektem samorządowego współdziałania było zrealizowanie na terenie gminy i miasta wielu inwestycji i ciekawych wydarzeń, które promowały naszą gminę. Za te wszystkie pozytywne zmiany i działania składam serdeczne podziękowania tym wszystkim, którzy się do tego przyczynili. Szanowni Państwo, nowo wybrani radni, w imieniu Rady Miejskiej Szczebrzeszyna pragnę złożyć serdeczne gratulacje wszystkim radnym z naszej gminy wybranym na dziewiątą kadencję Rady Miejskiej oraz do Rady Powiatu Zamojskiego. Życzę Wam realizacji programów, które przedstawialiście podczas kampanii wyborczej mieszkańcom oraz dobrej, owocnej współpracy. Drodzy mieszkańcy miasta i gminy, 21 kwietnia 2024 roku odbędzie się druga tura wyborów samorządowych, w której wybierzecie Państwo burmistrza Szczebrzeszyna, który będzie reprezentował nasze miasto i gminę oraz dbał o jego rozwój. Wybory tego dnia to święto naszej lokalnej demokracji. W związku z powyższym zapraszam Państwa do wzięcia udziału w wyborach burmistrza Szczebrzeszyna. Szanowni Państwo, ósma kadencja dobiega końca. W imieniu Rady Miejskiej Szczebrzeszyna dziękuję wszystkim za pomoc, współpracę, jaką okazaliście Państwo przy różnych działaniach na rzecz miasta i gminy oraz naszego społeczeństwa. Dziękuję. Wiwat Szczebrzeszany!